Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Na samym początku mam dla was jednak bardzo ważną wiadomość dotyczącą streamów. Streamów nie będzie. Od kilkunastu dni miewam problemy z internetem, które nie pozwalają mi na płynne i bezstresowe streamowanie i przyznam szczerze, że jestem już zmęczony walką z nimi i najzwyczajniej w świecie po prostu odpuszczam. Problemy z internetem jednak nie są głównym problemem, a po prostu brak chęci, brak motywacji do ich prowadzenia i przez ostatnie kilka tygodni nie czułem się komfortowo na swoich transmisjach i zmuszałem się do nich, co skutkowało brakiem ciekawego kontentu z mojej strony i po prostu te streamy były mało żywe. A nie mam zamiaru streamować jak taki pitutek, który gada do swoich 10 alter ego. Więc streamy aktualnie zawieszam. Być może wrócę na drugi sezon The War Within, gdzie mam zamiar wznowić serię zbijania Keystone Hero, ale nie obiecuję. Odpuszczając streamy będzie się pojawiać więcej filmów na kanale, przynajmniej taki mam zamiar. Przepraszam, no i do zobaczenia za jakiś czas, a teraz przejdźmy do treści dzisiejszego tygodnika nowości. W zeszłym tygodniu, dosłownie chwilę przed wrzuceniem odcinka, Blizzard opublikował informację o tym, że tak zwane trio, czyli możliwość grania we trójkę na trybie Plunderstorm, zostało włączone. Będąc dalej przy temacie eventu Plunderstorm, to nowa umiejętność Celestial Barrage została znerfiona pod kątem prędkości animacji oraz jej zasięgu. Opóźnienie umiejętności Call Gale Feather zostało zredukowane o 60%, a Aura of Zealotry utrzymuje się przez krótki czas po opuszczeniu konsekracji. W patchu 11.1 interfejs mapy zostanie troszeczkę zmieniony, gdzie dodane zostaną nowe zakładki z podziałem na questy oraz eventy. Questy to wiadomo questy, ale w zakładce eventów będzie dokładna rozpiska, jakie eventy możemy zrobić oraz ich dokładna rozpiska, co i o której dokładnie godzinie się rozpocznie. Dokopano się także do nowego mounta, jakim jest Darkfuse Spy Eye, który będzie dropił z jakiegoś World Questa. W zeszłym tygodniu odbyły się kolejne testy dungeonów Mythic Plus sezonu drugiego na serwerach PTR, gdzie można było przetestować nowy sezonowy affix Xal'atath Bargain Pulsar. Wygląda on mniej więcej tak, że co jakiś czas przy waszej postaci pojawi się voidowy orb na lince, który będzie się kręcił wokół was. I waszym zadaniem będzie, żeby orb dotknął osobę z waszego party, żeby zdobyć buffa do mastery oraz licza. Affix ten nie wydaje się jakiś trudny i jest całkiem zabawny, moim zdaniem. I ma on zastąpić Xal'atath Bargain Oblivion, który lubił się czasami bugować. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o nowym affiksie. I jak jeszcze jesteśmy przy dungeonach Mythic Plus, to pojawią się ogromne zmiany odnośnie affixów i nie tylko na drugi sezon. Affix Challenger's Peril, który pojawi się aktualnie od Mythic 7, w drugim sezonie pojawi się dopiero od klucza poziomu 12, a affix Xal'atath Guile, który zwiększa HP oraz damage mobom od aktualnego poziomu 12, zostanie usunięty. Dodatkowo Gilded Cresty, czyli najwyższy poziom crestów do ulepszenia naszego gearu, będzie dropił od 7 poziomu klucza. Więc jeżeli chodzi o afiksy i drop tych crestów, to jest to przedstawione w takiej tabelce. Jak możecie zauważyć, to od Mythic 2 do Mythic 3 jedynym pseudo-afiksem będzie timer, od Mythic 4 do Mythic 6 będzie tylko jeden z czterech sezonowych afiksów pokroju Xal'atath Bargain, Na Mythic 7 dostaniemy Fortified lub Tyrannical, w zależności od tego, jak ułoży się rotacja. No i na Mythic 10 będzie dołożenie Forti do Tyrannicala albo Tyrannicala do Forti. A od 12 poziomu klucza pojawi się Zalat of Guile, który nie będzie zwiększał statystyk mobom oraz bossom, a będzie działać tak jak Challenger's Peril, czyli za każdą wyjebkę będzie wam odbierać 15 sekund z timera. Z takich pomniejszych rzeczy to, jak już mówiłem, Gilded Cresty będą dropić od kluczy Mythic 7, przedmioty na Hero Tracku będą dropić z Mythic 6, z Mythic 0 będzie dropił gear na Champion Tracku, a nowy achievement, który się pojawi w drugim sezonie, czyli Keystone Legend, będzie za wbicie 3000 Mythic Score'a, a nie za 2850. I tu raz jeszcze podzielcie się w komentarzach, co sądzicie o tych zmianach na Mythic Plusach. W poprzednim dodatku Dragonflight otrzymaliśmy rework profesji, który można było rozwijać za pomocą punktów wiedzy, czyli Knowledge Points. I jeżeli rozdawaliście te punkty już w stronę konkretnego drzewka profesji, to nie było możliwości, żeby je cofnąć, jeżeli się pomyliliście, albo gdy po prostu doszliście do wniosku, że lepiej będzie wybrać inną ścieżkę. W patchu 11.1 wreszcie się to zmieni i udając się do specjalnego NPC Darla Fluxy w mieście Dornogal będziecie mogli cofnąć wszystkie rozdane punkty Knowledge w danej profesji, lecz uwaga! Będziecie mogli tego dokonać tylko raz. Nie wiem, czy tylko raz na profesję, czy ogólnie raz na swoją postać. O ile jest to spoko opcja, to uważam, że spóźniona, bo uważam, że to się powinno pojawić od razu w Dragonflightach i ten limit, no nie wiem, czy jest to ok, że tylko raz będzie można je cofnąć, no jest to takie meh. Jak już wiadomo, to w patchu 11.1 dostaniemy nowy system poruszania się pod nazwą Drive, który jest niesamowicie szybki jak na lądowe warunki. I właśnie jak ktoś będzie za wolno jechał w WoWie, to będziecie mogli go strąbić jak rasowy kierowca BMW. Jeżeli jednak będziecie zbyt często używać klaksonu, to dostaniecie debuffa na minutę, który po prostu wam go wyłączy. Na retailu rozpoczął się właśnie event Lunar Festival, z którego możecie kupić nowego mounta w postaci takiej rakiety. Kosztuje ona 75 sztuk tych Coin of Ancestry i jest ona tylko dostępna na retailu, na klasiku jej nie ma. W piątek 31 stycznia odbędą się kolejne testy rajdu Liberation of Undermine, gdzie do przetestowania będą trzy bossy. Cauldron of Carnage o godzinie 20, Rick Reverb o 21, a Maxi Heads of Security o 22. A i będą one do przetestowania na poziomie Mythic. Część z Was może już to zauważyła, ale jeżeli nie, to po wielu zapowiedziach Blizzarda wreszcie dostaliśmy polskie przewalutowanie na Battle.neta. Od kilku dni na Battle.necie możemy kupować gry i inne usługi za złotówki. Dla przykładu miesiąc abonamentu do WoWa kosztuje 56 zł, na pół roku jest to 284 zł i 50 groszy, a na cały rok jest to wydatek rzędu 569 polskich Burning Cebulionów. W 11.1 dokopano się do nowego obrazu Gallywix, czyli bossa, z którym zmierzymy się w nowym rajdzie Liberation of Undermine. Czy jest to takie znaczące, że o tym mówię? Zależy dla kogo. O ile sam portret jest obrzydliwy, bo to przecież namalowany Gallywix i będzie widoczny w nowym hubie i Continental albo na Raidzie, tak może to zwiastować pracę nad housingiem, który ma się pojawić w dodatku Midnight. A jak już jesteśmy przy temacie housingu, to dokopano się do całkiem ciekawych linijek w kodzie Cataclysm Classic, że rzekomo housing miałby zawitać na Classicu. Otóż w plikach gry dokopano się do linijek kodu Player Housing Constants Documentation. W kodzie tym są zawarte takie rzeczy jak rodzaje dekoracji w postaci tapet na ściany, podłogi, flagi na ścianę oraz ustawienia do dekorowania naszego przyszłego mieszkania na świecie Azeroth. Jak na przykład dodawanie dekoracji, przestawianie jej, zapisywanie swojego domu i parę tam innych. Jest to dosyć ciekawe, że jest to akurat w plikach na serwerach tekstowych z Cataclysm Classic i nie do końca jestem w stanie pojąć, dlaczego akurat Blizzard koduje to wszystko na Kataklizmie, a nie na plikach z PTR 11.1. Kto wie, może faktycznie Player Housing pojawi się również na klasycznej wersji gry. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście housing na Classicu, czy to już jest zbyt duże ingerowanie retaila na stare wersje gry. Jak już jesteśmy przy klasycznej wersji gry, to na serwerach testowych Cataclysm Classic dokopano się do 10-osobowej wersji rajdu LFR Dragon Soul. Chodzi tu dokładniej o skrzydła The Siege of Wyrmrest Temple oraz Fall of the Deathwing. Sezon 10 na Cataclysm Classic dobiegnie końca 11 lutego o godzinie 7 rano. W plikach Cataclysm Classic dokopano się do gearu, który będzie najprawdopodobniej przyznawany graczom, którzy wykupią edycję Deluxe Mists of Pandaria Classic. Edycja ta będzie zawierała boost na jedną ze swoich postaci do poziomu 85 i przy okazji będzie nagradzać gearem na poziomie 359 item level. Jeżeli chodzi o Season of Discovery, to siódma faza rozpocznie się już dziś o północy z 28 na 29 stycznia. Przynajmniej tak na to wychodzi po przeliczeniu godzin. Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie, jednak chciałbym najpierw podziękować swoim wspierającym. Dzięki za support. Brawl PvP w tym tygodniu to Gravity Labs. Dziś rozpoczął się event Lunar Festival, który potrwa do 11 lutego. W niedzielę 2 lutego zostanie otwarty Dark Moon Fair, który potrwa do 8 lutego. W przyszłym tygodniu rozpocznie się także walentynkowy event Love is in the Air, który potrwa do 17 lutego. Aktualnie trwa drugi sezon eventu Battle Royale pod nazwą Plunderstorm i po więcej informacji zapraszam na ten film z jego omówienia. Pamiętajcie o aktualnych Twitch dropach, gdzie za obejrzenie co najmniej 4 godzin streama z WoWa dostaniecie przedmiot kosmetyczny na plecy. Upewnijcie się tylko, że macie połączone konto Blizzarda z platformą Twitcha. Czas na zdobycie tego Twitch dropa macie do 4 lutego. Przypominam także o trwającym evencie The Turbulent Timeways, który jest świetną okazją na przygotowanie swoich postaci na kolejny sezon oraz na wylewelowanie swoich altów. Event ten polega na tym, że do 26 lutego będzie się pojawił co tydzień timewalkowy event z różnych dodatków. Rotacja tych timewalków będzie taka jak na załączonym obrazku. Za zdobycie achievementu Master of the Turbulent Timeways 2 otrzymacie mounta w formie takiej pszczółki, Timely Buzz Bee. I tu radzę się pośpieszyć jeszcze przed resetem, bo jeżeli nie zdobędziecie tego buffa do godziny 6, to szansa na mounta wam przepadnie.
Jedynie co musicie zrobić, to utrzymać taki jakby buff Mastery of Timeways przez 5 tygodni, który przy okazji zwiększa nagrody z questów i zdobywanego expa o 5%, aż wystakuje się do 30%. A jeżeli chcecie ogólnie dowiedzieć się nieco więcej o evencie The Turbulent Timeways, to zapraszam was do obejrzenia tego materiału, który nagrałem za czasów dodatku Dragonflight. W każdym razie, w tym tygodniu będzie Timewalking z Vanilli i do odebrania będziecie mieli questa na zrobienie 5 timewalkowych dungeonów. A po oddaniu questa otrzymacie skrzynkę do otwarcia, która wydropi przedmiot na bodajże 610 item levelu. Questa znajdziecie w Adventure Guide. Timewalkowym raidem w tym tygodniu będzie Blackrock Depths. Affixami w tym tygodniu będą Xal'atath Bargain Devour, Fortified, Challenger's Peril oraz Tyrannical. A od 12 poziomu klucza affix Xal'atath Bargain zostanie zamieniony na Xal'atath Guile. World Bossem w tym tygodniu będzie Aggregation of Horrors w krainie The Ringing Depths. Pamiętajcie o nagrodach za styczniowy trading post, ponieważ macie dosłownie ostatnie dni na styczniowe nagrody. Za zapełnienie całego miesięcznego paska dostaniecie bronię w motywie Tinkera. I nie, nie wiem jeszcze, jakie będą nowe rzeczy w trading poście na luty. Zakładam, że Blizzard opublikuje nowe rzeczy w trading poście akurat jak ja wypuszczę ten film. Nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Discord, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!